Na początku roku, gdzieś w lutym, nagrałem dla Was wideo o trzech spółkach, które uważałem za drogie i nie planowałem ich kupować przez kolejne miesiące. No to dzisiaj się przyjrzymy tym firmom i zobaczymy, jak sobie przez ten okres poradziły i czy rzeczywiście były takie drogie i czy są dzisiaj tańsze, a może droższe. Także poszukamy kolejnych firm, które raczej dzisiaj będę omijał i oczywiście powiemy sobie dlaczego. Ja nazywam się Tomek, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zainwestowałem ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych. Jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. Zachęcam do zostawienia lajków pod wideo oraz do komentowania, chętnie odpisuję na wasze komentarze, a przy okazji pomaga to zwiększać zasięgi moich filmów. Patronem kanału jest X T B, polski broker, któremu podoba się co robię i chętnie to wspiera. Jakiś czas temu było zamieszanie dotyczące zabezpieczeń na kontach X T B, dlatego chciałem wam tylko przypomnieć, że w X T B macie możliwość ustawienia sobie zabezpieczeń dwa F A, które wymaga dwóch form identyfikacji. Jeżeli nie macie go jeszcze aktywnego, to zachęcam, bo podobno tylko dziesięć procent użytkowników z tego korzysta. Dla zainteresowanych kontem X T B w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera, a dodatkowo kolejny link zaprowadzi Was na mój blog, gdzie krok po kroku opisuję, jak założyć konto w X T B oraz jak wygląda podstawowa obsługa konta. Pierwszą spółką, którą wytypowałem poprzednim razem, to była Decora S A, która po dobrych targach w Monachium akurat wtedy bardzo mocno zyskała na wartości. Wtedy cena akcji Decory wynosiła jakieś siedemdziesiąt sześć złotych, a można było nabyć akcję z czteroprocentową stopą dywidendy, co nie jest za wiele, bo sześć czy siedem procent to dla tej spółki w przeszłości to nie było nic specjalnego. Dzisiaj cena akcji to około siedemdziesiąt dwa złote, co po ostatnich mocnych wzrostach na rynkach chyba nikogo by nie zadowoliło, jeżeli pół roku temu kupilibyście te akcje. Ale dalej jest ciekawiej. Drugą spółką, o której wspomniałem, była Asseco Poland S A, które po wejściu nowego inwestora Constellation Software chyba zostaje przez rynek postrzegane jako mocno wzrostowa spółka. W tamtym momencie spółka była po ponad osiemdziesięcioprocentowym wzroście na przestrzeni roku, a jedna akcja kosztowała około sto trzydzieści pięć złotych. Wtedy akcje spółki można było nabyć ze stopą dywidendy na poziomie dwa i siedem dziesiątych procent, co ostatni raz miało miejsce w dwa tysiące jedenastym roku, a w ostatnich latach stopa dywidendy krążyła raczej w okolicach od czterech do pięciu procent, a na upartego można było akcje nabyć gdzieś sześcio- lub nawet siedmioprocentową stopą dywidendy. Teraz już wiecie, dlaczego mówię, że inwestorzy przestawili się mentalnie z inwestycji pod dywidendę na inwestycję pod wzrost na tej spółce. Jak ktoś kupuje akcje z tak niską historycznie stopą dywidendy dla danej spółki, to po prostu liczy, że jej wzrost i wzrost cen akcji zrobią robotę. I hit na koniec, dzisiejsza cena akcji spółki to dwieście sześć złotych za sztukę. Dywidenda została co prawda podniesiona w tym roku do trzech złotych i dziewięćdziesięciu czterech groszy, Jednak dzisiaj akcje można nabyć ze stopą dywidendy na poziomie jeden i dziewięć dziesiątych procent. Także na dzień dzisiejszy ciężko nazwać Asseco Poland spółką dywidendową. Wiem, że niektórzy z Was posiadają akcje spółki od kilku lat i wydaje się to bardzo fajną inwestycją, bo jak dobrze pójdzie i rzeczywiście zaczną dowozić wzrost na poziomie dziesięć, piętnaście, a może nawet dwadzieścia procent rocznie, to za tym pójdzie wzrost dywidendy. A jak macie średnią stopę dywidendy do waszej inwestycji na poziomie pięciu, sześciu procent i więcej, no to kolejne lata mogą być bardzo owocne. Już nie wspominając nawet o wzroście cen akcji. Jednak dla mnie nadal, jako inwestora dywidendowego, który chciałby kupić akcje tej spółki, to jak kilka miesięcy temu uważałem, że to nie za dobra inwestycja ze względu na niską historyczną stopę dywidendy, tak teraz tym bardziej. No chyba że chcecie stawić na to, że rzeczywiście ta dywidenda będzie rosła o te dziesięć do dwudziestu procent rocznie wraz z wynikami finansowymi. Wtedy dalej warto się chyba przyglądać, ale na dzień dzisiejszy to tylko oczekiwania. Nie wiemy, jak to się finalnie skończy. Natomiast ostatnią spółką, która trafiła na tą listę, była brytyjska firma trzy i, która jest właścicielem marki znanej również w Polsce, czyli Action. trzy i ogólnie inwestuje w różne biznesy i starają się je rozwijać. Jednak Action jest ich głównym motorem napędowym, takim złotym strzałem. Mają bardzo ambitne plany na rozwój Action w całej Europie. Bardzo mocno tą markę rozwijają. W lutym cena ich akcji to było około czterdzieści funtów i byli po dwustupięćdziesięcioprocentowym wzroście na przestrzeni pięciu lat. Tutaj dzięki rozwojowi Action również chyba spółka przeszła z profilu dywidendowego na wzrostowy. W przeszłości akcje spółki można było nabyć z cztero czy nawet pięcioprocentową stopą dywidendy, natomiast okolice czterech procent stopy dywidendy były bardziej powtarzalne. W lutym mogliście akcje kupić ze stopą dywidendy na poziomie półtora procenta, co było wtedy historycznym minimum. Zauważcie, że tutaj wajcha się mocno z dywidendy na wzrost przesunęła, podobnie jak w przypadku Asseco Poland. Dzisiaj akcje spółki można kupić za jakieś czterdzieści trzy funty i pięćdziesiąt pensów, jednak dywidendę podnieśli, więc stopa dywidendy oscyluje w podobnych poziomach, czyli na dnie. Jednak mówimy tutaj o piętnastoprocentowym wzroście dywidendy rok do roku. Właśnie to mam na myśli, mówiąc o przestawieniu się Asseco Poland na pozycjonowanie pod wzrost. Jeżeli będą generować wzrost na poziomie dziesięć do dwudziestu procent rocznie i za tym pójdzie dywidenda, to będzie to bardzo fajny wehikuł na kolejne lata. W przypadku trzy i wygląda to podobnie. Dopóki rosną i rosną mocno, to chyba nic im nie grozi. Najgorzej jak spółka w pewnym momencie uderzy w ścianę, a wzrost po piętnaście procent rocznie nie będzie trwał wiecznie. Jak ktoś jest inwestorem we wzrost i potrafi wcześniej wyłapać takie okazje, naprawdę to może być ciekawa strategia do pomnażania kapitału. Jednak z mojej strony, jako inwestora dywidendowego, to trochę inna bajka. Ja chyba bardziej wybieram spółki, które już ten największy wzrost mają za sobą i się ustabilizowały, a dzięki temu mogą generować powtarzalne przepływy pieniężne i generować solidne i systematycznie rosnące dywidendy. Aczkolwiek to takich spółek na przyszłość nie przekreśla, bo sam mam akcje Asseco B S i Asseco S E, Więc to nie jest tak, że najlepsze lata mają za sobą. Może się okazać, że po okresie spokoju przyjdzie czas na reaktywację i znowu mocny wzrost. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie w praktyce. Jednak jak widzicie, sama stopa dywidendy wam wszystkiego nie powie. Warto jeszcze sprawdzić, jakie czynniki powodują tak niską jej wartość, bo może przyszłość po prostu jest mocno wzrostowa, dlatego tyle kapitału napłynęło do danego biznesu. I z drugiej strony, jak stopa dywidendy jest wysoka, to warto sprawdzić dlaczego. I szczerze, ja aktualnie jak widzę czynnik ciągnący spółkę w dół, to czekam na jego pozbycie się, po co mam ryzykować? No i tutaj jest też kwestia momentu na rynku. Dzisiaj wszystko rośnie i to mocno rośnie. Mamy zaawansowaną hossę. Pytanie, jakby takie wzrostowe spółki zachowywały się w bessie? Z perspektywy inwestora dywidendowego nie chcecie się załadować w niską stopę dywidendy, gdzie wzrost biznesu stanie z jakichś zewnętrznych warunków i zostaniecie z niską stopą dywidendy i drogimi akcjami. Jednak to są różne podejścia. Inwestowanie dywidendowe i inwestowanie we wzrost. Więc po prostu musicie zdecydować, po co inwestujecie i co chcecie osiągnąć, a potem dobrać do tego odpowiedni wehikuł. Ja sobie kumulując akcje buduję majątek, a dywidendy mają być takim kuponem, który odcinam i pokrywają mi jak największą część kosztów życia. Dlatego stawiam na, jak to mówią, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. A w długim terminie dobre biznesy i system inflacyjny sprawią, że ceny akcji będą rosły. Co sądzicie o tych wynikach spółek z początku roku? Dywidendowo to w sumie nie jest koniec świata, bo chociaż wzrost dywidend może dowiozą dwucyfrowy. A może niedawno kupiliście ich akcje i jesteście z tego zadowoleni? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Skoro podsumowaliśmy sobie poprzednie wybory, jesteśmy mądrzejsi o kolejne skrawki wiedzy. Teraz zerknijmy sobie na kolejną listę spółek, których nie planuję kupować przez kolejne kilka miesięcy. Na pewno możemy założyć, że te wcześniejsze wymienione spółki są dalej na tej liście i zobaczymy sobie w kolejnym podsumowaniu, jak ich ceny akcji się zmieniały, ale już w dłuższej perspektywie i w dłuższym okresie czasu. Pierwszą spółką, na którą dzisiaj zerkniemy, będzie uwielbiana przez wszystkich branża w Polsce, czyli deweloperka i jej przedstawiciel w moim portfelu, czyli Dom Development S A. Ostatnio różne wiadomości się słyszy o rynku nieruchomości w Polsce, jednak akurat Dom sobie całkiem nieźle radzi, co się automatycznie przekłada na ładnie rosnącą cenę akcji oraz na niską stopę dywidendy. I właśnie z tą niską stopą dywidendy zaczynają się schody. Ale najpierw zerknijmy sobie na ich wyniki finansowe za ostatnie kwartały. Sprzedaż rośnie, zysk netto rośnie. Jak spojrzymy bardziej na gotówkę i E B I T, to również widzimy, że rośnie. W widoku rok do roku cały czas zielono i szacunki na ten rok są pozytywne. Wolne przepływy pieniężne są na wysokich poziomach, sporo na plusie, a dywidenda kosztuje spółkę coraz mniejszą część zysku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to było już niecałe sześćdziesiąt procent ich zysku, które wypłacili w formie dywidendy, a jeszcze kilka lat temu pod dziewięćdziesiąt procent stopy wypłaty dywidendy podchodzili. Także mamy tutaj fajny zapas i bufor bezpieczeństwa, a dywidenda z roku na rok cały czas rośnie, tylko początkowa stopa dywidendy spada. A teraz zerknijmy jeszcze na ich historyczną stopę dywidendy. Aktualnie akcje spółki można nabyć ze stopą dywidendy w okolicach pięć i pół procent. W przeszłości wahała się ona od pięć i dwie dziesiąte procent do nawet dziesięciu procent. I to nie są najbardziej skrajne wartości, tylko te bardziej powtarzalne. Dzisiaj jesteśmy blisko dna, aczkolwiek w hossie dwa tysiące siódmym to stopa dywidendy jako spółka oferowała to były okolice dwóch procent, prawie jedną trzecią niżej niż dzisiaj. Przy dywidendzie na akcję w wysokości trzynastu złotych cena akcji musiałaby kosztować sześćset pięćdziesiąt złotych za sztukę, aby stopa dywidendy wynosiła dwa procent. Od dwustu trzydziestu złotych za sztukę do sześciuset pięćdziesięciu złotych za sztukę mamy jeszcze daleko. Jak sobie pod te widełki stopy dywidendy postawimy cenę akcji i dołożymy dziesięcioprocentowy margines bezpieczeństwa od góry, to mamy przedział od stu trzydziestu do prawie dwustu trzydziestu złotych za akcję. Dzisiaj raczej jest drożej niż taniej na podstawie historycznej stopy dywidendy. I teraz już nauczeni poprzednimi typami na początku roku musimy sobie zadać jedno pytanie. Czy spółka będzie w stanie dalej dowozić taki wynik przez kolejne kwartały, aby dywidenda odpowiednio rosła, a inwestorzy byli zadowoleni z takiej stopy dywidendy i stawiali na to, że wzrost cen akcji będzie ich głównym zyskiem? Zerknijmy sobie jeszcze, jak się zmieniał wskaźnik cena do zysku na przestrzeni ostatnich lat i gdzie dzisiaj się znajdujemy. Jak widzimy, aktualnie cena, jaką musimy zapłacić za jedną złotówkę zysku wygenerowanego przez spółkę, jest raczej na tych wyższych poziomach. Zazwyczaj takie momenty to okresy korekt, jak tak patrzę w lewo na wykres. Podobnie ma miejsce zestawienie ceny do wartości księgowej, aczkolwiek ten poziom utrzymuje się już od dłuższego czasu. Natomiast wcześniej na szczycie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieliśmy taki poziom tego wskaźnika. Z ciekawostek znalazłem, że w dwa tysiące siódmym roku na szczycie bańki wartość C W K dla D O M wynosiła trzynaście, czyli nasz dzisiejszy poziom trzy przecinek trzydzieści sześć wygląda dosyć skromnie. Jednak najważniejsze jest to, jak spojrzymy sobie na przewidywania E P S-ów, to raczej wygląda na to, że ten wzrost ma zwolnić. Czyli odwrotnie jak w przypadku Asseco Poland, gdzie wzrost E P S-ów oczekuje się, że ma przyspieszyć. Tutaj raczej spodziewane jest zwolnienie, czyli większą uwagę inwestorzy mogą zacząć poświęcać dywidendzie, więc w ten czy inny sposób to może wpłynąć na cenę akcji. Ja w każdym razie akcji Dom Development S A aktualnie nie planuję nabywać, nie z tą stopą dywidendy. Cieszę się co prawda, że spółka dalej się rozwija, bo mam ich akcje i na tym korzystam. Tutaj zobaczymy, jak te spowolnienie wzrostu E P S-ów wpłynie na cenę akcji w kolejnych kwartałach. A może jednak sprzedaż dalej będzie szła pełną parą? Za kilka miesięcy będziemy wiedzieć. Będzie to fajny przypadek do zestawienia z takim Asseco Poland, gdzie E P S-y mają dalej rosnąć, czy trzy i od którego oczekuje się utrzymania wysokiego wzrostu. Kolejną spółką na liście, na razie nie dotykam, jest grupa Kęty S A. Spółka była jakiś czas temu na promocji, ale całkiem nieźle sobie poradziła i powróciła do wyższych wycen. Szybki rzut na wyniki finansowe i widzimy, że sprzedaż w pierwszym kwartale całkiem nieźle wyszła, wzrost rok do roku, natomiast zysk netto już spadek prawie dwadzieścia procent. Z drugiej strony wolne przepływy pieniężne mocno na plusie, ponad pięćdziesięcioprocentowy wzrost w porównaniu z pierwszym kwartałem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dywidenda jednak w tym roku zapowiada się już na symboliczny, ale jednak wzrost. To akurat bardzo cieszy mnie osobiście i liczę, że ten dołek mamy za sobą, A teraz wrócimy do wzrostów rok do roku. Zresztą ta lekko rosnąca dywidenda może odwzorowywać oczekiwania co do powrotu do wzrostów E P S-ów w kolejnych kwartałach i latach. Ale przyjrzyjmy się stopie dywidendy dokładniej. Dzisiejsza stopa dywidendy, z jaką można nabyć akcje spółki, to pięć i cztery dziesiąte procent. Natomiast w przeszłości stopa dywidendy wahała się w przedziale od sześciu do dziesięciu procent. Także dzisiaj jesteśmy bardzo nisko. Jak widzieliśmy przed chwilą, to są oczekiwania na kolejne kwartały na wzrost E P S-ów w granicach dziesięć procent rocznie. Tylko pytanie, czy tak będzie? Mogę Wam powiedzieć, że jeszcze niedawno te szacunki były bardziej optymistyczne, bo tak się akurat składa, że niedawno te dane aktualizowałem w moim Excelu i te oczekiwania wzrostów E P S-ów spadły aktualnie. Może nie jakoś drastycznie, ale jednak optymizm trochę zmalał. W przypadku grupy Kęty i Dom Development dla mnie to nie inwestycje na dzisiaj. Ja ich akcje sobie kumulowałem, kiedy na starcie otrzymywałem dziesięć procent stopy dywidendy. Dzisiaj na Dom mam zdecydowanie wyższą stopę dywidendy, bo z roku na rok cały czas rośnie. Natomiast Kęty mimo obcinania dywidendy tak dalej daje mi ponad dziewięć procent zwrotu samej dywidendy przed podatkiem. Nie wyobrażam sobie teraz załadować się w ich akcje ze stopą dywidendy na poziomie pięciu procent. Oczywiście jak wyniki będą dalej poprawiać, to super, ale to nigdy nie jest pewne. A ja swoje i tak cały czas zbieram w formie dywidendy. I akcje, które posiadam, rosną, a jak kiedyś znowu zlecą na tyle, aby stopa dywidendy na starcie była w okolicach historycznych maksimów, to chętnie nabędę więcej ich akcji. Tutaj nie ma chyba już co za bardzo polemizować. Jest to podobny przypadek jak Dom Development S A. Profilaktycznie jak sobie spojrzymy na to, jak historycznie wyglądały wskaźniki cena do zysku oraz cena do wartości księgowej dla Kęty, to widzimy, że dzisiaj są wysoko. Obydwie spółki chyba nie mają aktualnie jakiegoś mocnego bodźca, który mógłby mocno wpłynąć pozytywnie na ich wyniki finansowe albo na oczekiwania co do ich wzrostu. Aczkolwiek nie ma też tragedii, dlatego nieprędko możemy zobaczyć znowu cenę akcji na takim poziomie, aby załapać się na dziesięcioprocentową stopę dywidendy. Jeszcze jedną spółką na mojej czarnej liście jest B A E System, czyli brytyjski przedstawiciel branży zbrojeniowej. W tym przypadku patrząc na to, co się dzieje naokoło nas, nic dziwnego, że jest taki popyt na ich akcje. Ostatnio nawet ktoś mi pisał, że aktualnie na świecie jest czterdzieści czy sześćdziesiąt konfliktów. Dodatkowo pamiętam, jakiś czas temu widziałem, że kilka większych zleceń im wpadło, także to się w kolejnych latach na pewno przełoży na lepsze wyniki finansowe. B A E to taki przypadek jak nasze Asseco Poland czy trzy i, właściciel Action. Mają bardzo mocny ciąg i lecą do przodu, przez co stopa dywidendy jest niska, bo skupienie przeszło na wzrost. Jestem ciekaw, jak również ten przypadek się zestarzeje. Tak szybko jak rzucimy okiem, to widzimy, że wykres systematycznie bije kolejne A T H, stopa dywidendy jest historycznie niska i to tylko patrząc od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wcześniej można było jeszcze z wyższą stopą dywidendy akcje nabyć. Wskaźniki takie jak cena do zysku czy cena do wartości księgowej oczywiście są wysoko. Tak jak w przypadku Asseco Poland czy trzy i, widać, że rynek stawia na mocny wzrost spółki. Inwestorzy są chętni zapłacić więcej za każdą złotówkę zysku wygenerowanego przez B A E, bo po prostu liczą, że tego zysku będzie dużo i warto dołożyć. Zobaczymy sobie za kilka miesięcy, jak sobie dalej poradzą, Tak samo zestawimy to sobie z tymi dwoma spółkami z początku roku. Jeszcze w kategorii tych rosnących spółek patrzcie na wykres Judges Scientific. Ostatnio dali znać, że w U S A i U K te wyniki finansowe będą gorsze od tego, co oczekiwali, albo co rynek oczekiwał. Z tego co pamiętam, E P S-y miały być na poziomie trzy i sześć dziesiątych funta na akcję i mówimy tutaj o spółce, od której oczekiwało się wzrostu na poziomie dziesięć do piętnastu procent rocznie minimum. Dzisiaj te szacunki zjechały do przedziału od dwóch i osiem dziesiątych do trzy i trzy dziesiąte funta na akcję, więc przy tym gorszym scenariuszu mówimy o mocnym wyhamowaniu i spowolnieniu wzrostów do pięciu procent rocznie. To jest w sumie trochę odwrotny przykład do tych dzisiejszych, kiedy to spółka mocno się rozwija i rośnie, a nagle z jakiegoś powodu ten wzrost zwalnia. Pewnie podobnie działoby się z akcjami Asseco Poland, trzy i czy B A E System, jak się okaże, że wyniki finansowe będą gorsze od oczekiwań. Dlatego jednak wolę dywidendę. Jak się człowiek załapie na akcję w odpowiednim momencie, to może później na spokojnie brać sobie udział we wzroście biznesu, a w międzyczasie zbierać bardzo atrakcyjne dywidendy i cierpliwie czekać na kolejną okazję za kilka lat. Ale to tylko taka mała myśl i przykład na koniec dla Was. Zostaniemy sobie dzisiaj na tych trzech spółkach, ale jeszcze mam dla Was ciekawostkę. Teraz widzicie listę kilku spółek z Nasdaq, czyli technologicznych podmiotów z U S A. Kiedy mamy jeden w rubryce U, to znaczy, że stopa dywidendy jest w okolicach historycznego maksimum, a kiedy mamy jeden w rubryce O, to znaczy, że stopa dywidendy jest w okolicach historycznego minimum. Także tego, jak widać, według stopy dywidendy na Nasdaq spółek na promocji ze świecą szukać. Aczkolwiek nie jest tak źle. Poniżej mam jeszcze na liście akcje Starbucksa i PepsiCo, które raczej można nabyć z historycznie wyższą niż niższą stopą dywidendy. I jednak osobiście uważam, że wzrosty na Nasdaq powodują, że te dwie spółki są wyżej wyceniane niż byłyby w normalnych warunkach i wyniki finansowe po prostu nie zachwycają, aczkolwiek PepsiCo widziałem chyba wychodzi na prostą. Trzeba pamiętać, że dzisiaj mamy hossę technologiczną nastawioną przede wszystkim na A I i wszystko wokoło, dlatego duże podmioty z Nasdaq na pewno będą na tym korzystały. Pytanie tylko, jak długo ich wzrosty będą na tyle mocne, że będzie do nich dalej płynął kapitał. Ale to już jest bardziej coś, co musicie pytać osób, które siedzą w inwestowaniu we wzrost i mają jakiś na to pomysł, szczególnie jak ocenić, czy jest dobrze, czy jest źle i najważniejsze, kiedy trzeba się ewakuować. Ja jestem raczej z tych, którzy szukają okazji, problemów, aby się załadować na wysoką stopę dywidendy, zbierać sobie tą dywidendę z roku na rok i czekać. A w długim terminie liczę, że moje spółki swoje złote momenty również będą miały. Co prawda nie liczę na takie wzrosty, jakie są na Mag siedem, ale takie dziesięć procent rocznie, może dwadzieścia procent jak coś zaskoczy bardzo pozytywnego. I do tego zbieranie systematycznie wysokiej dywidendy, która będzie jeszcze rosła o te dziesięć procent i więcej, to moje klimaty. Na wymienionym dzisiaj Kenty mam ponad dziewięć procent stopy dywidendy, które zbieram co roku już od trzech lat, a dodatkowo cena akcji świeci mi się na siedemdziesięcioprocentowym plusie. Ja jestem z takiego wyniku zadowolony. A jak spółka wróci do poprawiania wyników finansowych o wiele mocniej, to i tak moje akcje wzrosną na wartości, a także dywidenda będzie dalej rosła. Jeszcze tak jakbyśmy sobie to mieli wszystko ładnie podsumować. Aktualnie mamy mocną hossę, nic dziwnego, że wszystko rośnie, a spółki wzrostowe rosną jeszcze bardziej. Na początku przyszłego roku zrobimy sobie nową listę I podsumujemy tą oraz zobaczymy, jak dalej sobie radzą spółki z poprzedniej listy, a w szczególności Asseco Poland oraz trzy i. Jestem ciekaw, czy ich tak mocny wystrzał to jest wynik tego, że mamy wzrosty na rynkach, czy po prostu oni przynajmniej, dopóki będą dowozić wyniki, to raczej zostaną spółkami ala wzrostowymi i będą tak mocno rosnąć. To samo zobaczymy, jak na tym tle wyjdzie B A E Systems, które również jest w rosnącym trendzie. Jestem ciekaw, czy jakby przyszedł gorszy moment na rynku i kilkumiesięczny marazm, to te spółki by mocno oberwały. A może by się po prostu zatrzymały i wróciły do wzrostów tak szybko, jak wróci pozytywny sentyment. Z perspektywy inwestora dywidendowego to nie jest najlepszy moment na wejście w nie, natomiast z perspektywy inwestora wzrostowego to może być okazja, aczkolwiek ja nie wiem, jak taką okazję ocenić, szczególnie w długim terminie. Przez pierwsze kilka miesięcy okazało się, że te niskie stopy dywidend to nie jest wypadek przy pracy, tylko są do tego jakieś fundamenty. Pytanie, jak długo one będą działały. Będziemy to sobie również analizować, bo może z tego wyjść całkiem fajna i powtarzalna strategia, szczególnie w trakcie zaawansowanej hossy. Szukasz spółek, które są na historycznie niskiej stopie dywidendy. Patrzysz, z jakiego powodu tak się dzieje. Jak widzicie, że jest paliwo na dalszy wzrost, to się możecie załadować na kilka miesięcy i zrobić te pięćdziesiąt procent, może sto procent w krótkim okresie czasu. Tak mi luźno to tylko przeszło przez głowę. Ja w każdym razie nie planuję kupować dzisiaj akcji wymienionych spółek, a także te, które sobie dzisiaj podsumowaliśmy z początku roku, dalej są na tej liście, nie dotykam. Za kilka miesięcy zobaczymy, co się z nimi działo. Ale wracając już na nasze podwórko, do naszych dywidend, to w zeszłym tygodniu podsumowaliśmy sobie, jak sobie dywidendowo mój portfel poradził w czerwcu. Szału nie było co prawda, bo nie udało się przekroczyć tysiąca złotych z dywidend, ale na przyszły rok jest potencjał. Przy okazji rzuciliśmy okiem na kilka wykresów, które pokazują, dlaczego inwestowanie w spółki wypłacające rosnące dywidendy jest po prostu skuteczne. Szczególnie kiedy kupujemy je jak ja, w czasie kiedy można je nabyć z historycznie wysoką stopą dywidendy. A to nie zawsze jest najlepsze i najbezpieczniejsze rozwiązanie. Jak nie widzieliście jeszcze tego wideo, to zapraszam do nadrobienia. Zaraz powinno wyświetlić się Wam na ekranie. Co sądzicie o tych wynikach spółek, które podałem na początku roku? Dywidendowo to w sumie nie jest koniec świata, bo chociaż może wzrost dywidend może dowiozą dwucyfrowy. A może niedawno kupiliście ich akcje i jesteście z tego zadowoleni? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeszcze klasycznie na koniec ruch z waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw fajny komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.